Możliwy jest zatem rozpad koalicji, bo przecież to wszystko, co jest tą koalicją, jest grubymi nićmi szyte. Zresztą mieliśmy tego przedsmak podczas kampanii prezydenckiej, kiedy to kandydaci reprezentujący wspólną koalicję, rządzącą przecież, skakali sobie do gardeł. A najbliższe wybory za najdłużej za 2 lata, a może krócej. Co jeżeli rozpadnie się rząd? Co jeżeli w nowych wyborach większość albo taką dominującą przynajmniej pozycję, wpływową pozycję uzyskają nie ci, którzy siedzą od lat przy stołku, z jednej czy z drugiej strony stołu, czy koryta może tak, nie ci, którzy kiedyś głosili, że te stołki wywrócą, a już widzimy, że do tego stołu przynajmniej z wizytą byli zapraszani, na przykład do Pałacu Prezydenckiego i ogłaszali, że trzeba, by nowy prezydent był kontynuacją polityki dotychczasowego. Tylko dominującą pozycję w najbliższych wyborach parlamentarnych zdobędzie siła, drodzy Państwo, która napędza tę i stanowi tę wspominaną już tutaj